My, my name's Charles Bronson.
Witam wszystkich serdecznie, z tej strony Mateusz z Porad do Football Managera na Facebooku. Chciałbym rozpocząć tym nagraniem serię filmików krótkich, które mają na celu pomóc, po, pomoc w graniu w F M A. Jest to taki bardziej ogólnikowy poradnik niż tylko do F M A czternaście. Na początku będzie tych filmików moim zdaniem niewiele, bo nie ma zbytnio, zbyt wiele podstaw, które trzeba ogarniać tak mocno. Ale jeżeli będzie jakiś problem, jeżeli będzie jakiś konkretny aspekt, który chcielibyście poruszyć, jakiś bardziej skomplikowany, bardzo chętnie nagram kolejne filmiki i poruszę ten aspekt właśnie w kolejnych, w kolejnym filmiku. Na początku chciałbym rozpocząć serię z takich bardziej ogólnikowych tematów, jak baza danych, doświadczenie menedżera oraz języki, jakie zna nasz menedżer. Na początku, jak widzimy, wybiera-, wybieramy sobie kraje, z których, będzie, w których będziemy mieli możliwość rozgrywki. Rozrywki. Wybieramy sobie tryb, czy to będzie tylko podgląd, czy gra, czy liga grywalna. Różni się to tym, że w trybie tylko podglądowym nie będziemy mogli dostawać ofert pracy, nie będziemy mogli pracować, ale będziemy mo-, mogli śledzić tą ligę na bieżąco i będziemy mieli dzięki temu większy zasób piłkarzy oraz tre-, do sztabu szkoleniowego ogólnie z danej ligi. Przydaje się to przy właśnie powiększaniu rozmiarów bazy danych. Następnym krokiem jest data startu. Ja zawsze wybieram najwcześniejszą datę startu, by jak najlepiej przygotować zespół do sezonu i tutaj to jest akurat Rosja, która zaczyna się szóstego czerwca. Rozmiar bazy danych oczywiście duża. Ym, oczywiście używamy oryginalnych piłkarzy, oryginalnego terminarza, o ile jest. Ym, kluczowy personel można dodać i, gry-, i zawodników do grywalnych zespołów. Najlepiej jak gramy jakimś niskim, w niskiej lidze, jakimś zespołem, który nie jest zbyt dobry, by, byśmy, by dodali, by, by do-, dodało nam automatycznie personel i grywalnych zawodników Myśmy nie musieli szukać, bo na bardzo niskim poziomie albo w lidze, której nie znamy zbytnio, nie jest problem znaleźć kogoś słabego, a różnica pomiędzy zawodnikami nie jest w umiejętnościach zbyt duża. Oczywiście włączamy sobie budżet transferowy, by, był, by była większa frajda na początku, byśmy mogli sami przebudować zespół jak chcemy. Zasłaniamy atrybuty zawodników po to, abyśmy nie mogli od razu stwierdzić, czy dany zawodnik będzie dobry czy słaby. Byśmy musieli wysłać skauta i też to urealnia grę, ponieważ jeżeli nie mamy, powiedzmy, skauta, który zna się na lidze brazylijskiej, to nie możemy mieć wiedzy na temat ligi brazylijskiej i danych i, i zawodników z danej ligi. Ym, oczywiście pozwalamy i zablokujemy możliwość w razie czego, chociaż tak nie korzystamy. Rozpoczynamy rozgrywkę i zobaczymy się przy wyborze menedżera. Już jesteśmy z powrotem. Mieliśmy przy wyborze menedżera określić, co oznacza doświadczenie piłkarskie nasze i spróbować nauczyć się szybko języków, że tak powiem. To może zacznijmy od tych języków, ponieważ są wyżej. Wybieramy sobie narodowość, oczywiście jest, jestem Polakiem, to wybieramy Polak. Jednakże drugą narodowość możemy sobie wybrać, jaką chcemy. I przy, na przykład, jeżeli zaczynamy jako Polak, znamy polski, niemiecki i angielski, z tego co kojarzę. Ale na przykład jeżeli chcemy zacząć grę, grę w, powiedzmy, lidze włoskiej, to wybieramy sobie dodatkowo jeszcze język włoski, narodowość włoską i będziemy dzięki temu potrafili, że tak powiem, rozmawiać po włosku. Nie robi to żadnej różnicy, czy potrafimy, czy nie w ciągu rozgrywki danego języka, ale unikamy głupiego pytania na początku, na pierwszej konferencji prasowej, czy nie będzie nam to przeszkadzać. Ja nigdy nie wybieram drugiej narodowości jakoś tak z przyzwyczajenia. Ulubione ustawienie też nic u nas nie zmienia. Nie, nie zauważyłem, aby dany klub wybierał menedżera tylko pod yy, pretekstem tego, że lubi dane ustawienie, które jest powszechnie uważane za najlepsze w danym klubie przez dany za- zarząd. Rzeczywiście doświadczenie piłkarskie możemy najechać i przeczytać, co oznacza. Im większe będziemy mieli doświadczenie piłkarskie, tym większe będą od nas oczekiwania od zarządu oraz kibiców. Będziemy mieli lepszą reputację w środowisku piłkarskim.
I to w sumie chyba na tyle. Dużo ludzi pomija tą kwestię doświadczenia piłkarskiego, ustawiając jako automatyczne, a później dziwią się, że nie mogą dostać pracy, gdy wyrzucą ich z zespołów, które ich prowadzili, ponieważ mają ustawione, powiedzmy, amator albo niedzielny piłkarz. A jeżeli wybierzemy reprezentant kraju, to istnieje duże prawdopodobieństwo, że dostaniemy prędzej czy później ofertę z lepszego klubu, z jakiejś lig bardziej szanowanych, że tak powiem, w Europie. Na tym zakończymy dzisiejszy, dzisiejszy odcinek. W następnym odcinku poruszymy ym, tematy, które należy, y, należy wykonać, że tak powiem, na samym początku gry, tuż przed rozmową z zarządem. Do zobaczenia.